Siema, cześć ludzie, witajcie w moim kanale. Dzisiaj jest kolejny odcinek z poradnika do G T A pięć. Teraz tutaj przed chwilą wam się pojawi taki filmik, jak wygląda właśnie mod, który dzisiaj wam pokażę. To jest Natural Vision, ale to jest e, wersja remastered. Oczywiście to tak samo będzie działać w tej wersji Evolved. E, jeśli oczywiście ona będzie udostępniona za darmo. Na razie tutaj Raizet za donaty ją prosi, czy tam za wsparcie, czy coś takiego, już nie pamiętam dokładnie. Więc tutaj, żeby to pobrać Natural Vision, potrzebujemy samo Natural Vision oraz Visual cztery. Więc najpierw pobieramy obydwa. Ja już tutaj sobie wcześniej pobrałem, żeby nie tracić tutaj czasu, i wchodzimy najpierw w Visual cztery, Open cztery. Wszystko to sobie tutaj ekstraktujecie. Ja tutaj sobie wejdę w pobrane, Visual cztery i teraz tak. Wchodzimy w Tools, A S I Manager i tutaj wszystko musicie mieć zainstalowane. Teraz wchodzimy tutaj w Tools, Package Installer i tutaj sobie wchodzimy w nasz ten i najpierw Visual, Visual cztery, Installation via Mod Package. Klikamy to, klikamy to, Install. Pamiętajcie, żeby do mods, Confirm. Gdzie to nam się to szybko instaluje. Ile to potrwa, ale to sekund, to bardzo mało. Zamykamy to. Klikamy Tools, Package Installer i tutaj wchodzimy w pobrane, Natural Vision i tutaj to klikamy. Install i do mods. Install i to już tak naprawdę mamy. To nam się to szybko instaluje. To bardzo mało, bardzo mało czasu to zajmuje. Close. Wszystko już zamykamy. To sobie zostawię, O B S też. Oczywiście tapetę sobie zmieniłem, bo miałem tutaj małe problemy z komputerem. Idziemy z Rockstar Games Launcher, a ja wam to teraz przyspieszam. No i tutaj chciałem takie małe wcięcie zrobić. Zobaczcie, że tutaj w lewym dolnym rogu pojawiła się tutaj Natural Vision Remastered, więc to okazuje się, że będzie działać. Prawdopodobnie, ale mi się wydaje, że zawsze będzie działać. No i tutaj jesteśmy już tutaj po przyspieszeniu. Jest, nie, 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 nie dziwcie się, że tam się będzie e, tutaj, o, wszystko działa. Mówi, teraz pewnie sobie powiecie, coś się tutaj zmieniło. Co ty nasz tutaj, chłopie, bajerujesz? Zobaczcie, nocą to może nie wygląda to aż tak dobrze, ale dalej to dobrze wygląda. A model zniszczeń jeszcze zmienili. I podobno model e, chodzenia. Nie ma zmiany, prawda? No to zobaczmy teraz.
Czy jest zmiana? Nie ma zmiany. Ale ja wam pokażę teraz po prostu magię, nie? Zobaczcie, jak ładnie to wygląda. To jest tutaj ulepszona właśnie grafika. Eee, gdzie my jesteśmy? Ja podjedziemy na Vespucci Beach. Tutaj na plażę. Ja wam przedstawię tutaj wszystko. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Pokażę wam wszystko tutaj na plaży. Widzę, że mi się kierunkowskaz włączył. To się wyłączało. Dobra, tak. Zobaczmy, tutaj jeszcze szybko zanim dojadę. Tutaj, tutaj zmieńmy sobie na ekstra sunny. Czysto. Pochmurnie. Smog. Tutaj weźmy rain. Zobaczcie, jak to kozak wygląda. Przejaśniająco się. Nie, to, to w ogóle nie wygląda jak piątka. To jest taka. Jakiś cień. Halloween. Tutaj jest bardzo często taki efekt. Tylko nie mogę go znaleźć. No dobra, weźmy na Extra Sunny. Zobaczmy. Zobaczcie, jak pięknie woda wygląda. No a my jeszcze dojeżdżamy na plażę i wam jeszcze coś muszę pokazać. Bo to, ja osobiście to będzie mój pierwszy widok, ale to podobno jest... O kurde. Podobno to jest świetne. To jest podobno świetny widok. Już tutaj ładnie widać. Żeby ludzi nie porozjeżdżać. Czekajcie, dojedziemy tutaj na sam koniec. I zobaczmy teraz. Time option. Zmienimy sobie na zachód słońca. Zobaczcie. Czekajcie, dajmy tutaj sobie na dwudziestą. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Zobaczcie. Skażę tutaj seleryny. Zobaczcie. Jak to pięknie wyglądało. Teraz zobaczmy. Jeszcze raz takie w ogóle zaproszenie dostaję. Czekajcie, tutaj weźmy na wschód słońca. Gdzie to? Tutaj będzie gdzieś. Musielibyśmy się obrócić.
Nie no, nie ma aż takiego efektu, ale słońce daje. Dobra, wiecie co? Ja mam tutaj inny pomysł, żeby wam przedstawić. Tutaj użyjmy skryptów, żeby dojechać na wieżę Maze Bank, bo podobno to... Ale to kozak wygląda. Bo podobno na wieży Maze Bank to też świetnie wygląda. Osobiście jeszcze nie byłem. Przed... Zobaczmy zachód słońca. Bo to podobno jest cudo na wieży Maze Bank. Tutaj szybko lecimy. Dobra, wysiadamy z auta. I cofamy się. Albo przyspieszamy czas. O kurde, ludzie, patrzcie. osiemnasta. Jak słońce zachodzi. Nie, to trzeba nagrać. Nie no, naprawdę, to jest... Ale to ładnie wyglądało. Więc jeśli odcinek Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, suba, lajka, napisz komentarz, a my widzimy się w następnym odcinku. Cześć!
Perfect.